Drodzy wierni, to kazanie, które dzisiaj do was powiem, ułożyłem po wczorajszej rozmowie z moimi braćmi. A rozmawialiśmy o tym, co jest najważniejsze przed Bogiem. Mówiłem bratu memu, słuchaj, jutro jest lekcja o hymnie do miłości ze świętego Pawła. A on mówi tak, hymn do miłości może być doskonałym przepisem na patologiczną miłość. Tak, dobrze słyszycie. Dlaczego? Bo na przykład jest mąż, który bije żonę. A ona jest tym cierpliwa i to znosi. Współmałżonek zdradza cię lub pije, obiecuje poprawę. Jednak przez tyle lat nic się nie dzieje, ale ty masz mu ufać i w tym pokładać nadzieję. Nie szukać swego, nie dbać o swoje potrzeby i tak dalej. Można to tak rozumieć. Ale gdyby ślepy spod Jerycha, o którym wiemy, że nazywał się Bartymeusz, z dzisiejszej Ewangelii, nie szukał swego, nieby zostałby uzdrowiony. A zatem może jest jakaś pewien rodzaj miłości, który szuka swego. Jak chociażby w tym przypadku spod Jerycha jest ukazane. A więc jak rozumieć, drodzy wierni, hymn do miłości, jeden z najpiękniejszych tekstów Pisma Świętego, który niektórzy nawet na pamięć się go uczą i słusznie, bo nie ma piękniejszego opisu, czym jest miłość. Oprócz męki naszego Zbawiciela. Najpierw trzeba zdać sobie sprawę, że każdy, który czyta ten hymn, przeczyta go inaczej, bo ma inną wewnętrzną definicję miłości, która jest ukształtowana przez to, jak kształtowało go jego życie od początku. Od początku. Jak jeszcze był nawet w łonie swojej własnej matki. A poza tym jeszcze jest kwestia definicji innych rzeczy. Dlatego tak Pan Bóg zawsze nalegał na prawdę, abyśmy poznawali prawdę i odkrywali ją. Na przykład, czym jest niebo? Ktoś powie, no niebo. Niebo jest szczęściem. Wszyscy pragną szczęścia. Nie ma tu ani jednego, który na pytanie odpowiedział, czy chce być nieszczęśliwy, zgodziłby się. Każdy pragnie być szczęśliwy. W niebie są wszyscy szczęśliwi. A co to jest szczęście? Szczęście jest to 100% miłości. Każdy pragnie kochać i każdy pragnie być kochanym.
Aby zaspokoić to pragnienie. Ale u wielu z was jest ono niezaspokojone. No a czym jest miłość? Esencjonalnie, czym jest miłość? Apostoł mówi, Deus caritas est. Bóg jest miłością. Niebo to przebywanie z Bogiem. A więc w sensie dosłownym być bogatym, mieć Boga. Dlatego święty Jan mówi to, którego na pewno słyszeliście w ciągu swego życia, różnych kazań wielokrotnie, na końcu życia będziemy sądzeni z miłości. Trójca Święta, czyli nasz Bóg, który jest miłością, jest doskonałą miłością. Ojciec kocha i przyjmuje Syna. Syn kocha Ojca i przyjmuje miłość Ojca, a miłość między nimi jest tak wielka, że staje się trzecią osobą Trójcy Świętej, Duchem Świętym. Na pewno doskonale zdać sobie sprawę, że egoizm zamyka w sobie. A miłość prawdziwa ma tę cechę, że chce dawać i pomnażać się, a więc jest na zewnątrz. I miłość Trójcy Świętej jest tak doskonała, tak wielka, że można powiedzieć z konieczności musiał świat powstać, bo Bóg chciał się z tym podzielić ze swoim stworzeniem, aby nie tylko On się tym cieszył, ale też i skończona, ale niewyobrażalnie wielka liczba bytów. Wszystkich doskonałości, od najpiękniejszych aniołów po jakiś prosty kamień. I oczywiście my, ludzie, mający wolną wolę, rozum, intelekt, emocje, uczucia i to zdolność kochania i przyjmowania. A więc Pan Bóg stworzył ich po to, aby byli szczęśliwi. Powołał ich do szczęścia. I chciał, aby mieli udział w Jego doskonałej miłości, bo człowiek został stworzony jako przyjaciel Pana Boga. I tym doskonałym obrazem Trójcy Świętej jest zdrowa rodzina. Zdrowa, podkreślam. Gdzie tata kocha i przyjmuje miłość od mamy, a mama kocha i przyjmuje miłość od taty. I owocem tej miłości jest dziecko, które przychodzi i jest kochane przez obojga. I zdrowa rodzina, drodzy wierni, to jest doskonały podręcznik tłumaczący, czym jest Trójca Święta. Bo w takiej rodzinie dziecko wie, że jest kochane i cokolwiek by nie zrobiło, jakiekolwiek zło, to to zło nie jest w stanie sprawić, że rodzice przestaliby go kochać. No i to mieliśmy w raju.
Pierwszy człowiek, Adam, przechadzał się przed Bogiem, był z Nim w przyjaźni. Natomiast po grzechu ukrywał się przed Bogiem. Do czasu grzechu Adam i Ewa byli przed sobą nadzy. To znaczy, że nie mieli przed sobą żadnych tajemnic. Byli dla siebie przeźroczyści. A natomiast po grzechu boją się odkryć tacy, jacy są. I to przed Bogiem najpierw, ale także i przed sobą. Bo się boją, że Pan Bóg lub druga osoba ich nie pokocha takimi, jakimi są. I myślą, że trzeba zasłużyć na miłość. I biedne są takie dzieci, które myślą, a my jesteśmy także dziećmi Boga, ale też wielu z was ma swoje dzieci. A te dzieci są biedne, jeśli myślą, że muszą zasłużyć na miłość Boga, na miłość własnych rodziców. I wtedy zaczyna się traktowanie Pana Boga nie jako przyjaciela, a to daje prawdziwe szczęście. Nasz Pan mówi, że was nie nazywam sługami, ale przyjaciółmi. Ale taka relacja wtedy już nie jest traktowaniem Boga jako przyjaciela i relację z Nim jako przyjacielską, ale jako surowego sędziego, albo jako coś w rodzaju jakiegoś farmaceuty, sprzedawcy. Ja dam Ci, Panie Boże, umartwienie, a Ty będziesz mnie bardziej kochał na przykład. Albo dasz mi to, albo tamto. Ja poposzczę, a Ty mi przebaczysz. I to nie chodzi oczywiście o to, że pokuta, uczynki umartwienia są złe albo nie są ważne. Są, bo inaczej Kościół by ich nie polecał. Ale o ile przybliżają nas do Boga i sprawiają, że ludziom z nami będzie się lepiej żyło, a więc wzrasta w nas miłość. Jeżeli zaś jest odwrotnie, że celem ascezy nie jest miłość prawdziwa Boga, tak to rozwija i jest na zewnątrz, ale ta zła miłość własna, w którym karmimy własne wyobrażenie o świętości, to może być tak, jak opowiadała mi jedna osoba, a kiedy się nawróciła, poznała szybko tradycję katolicką, to jest częsty model, nawracam się na katolicyzm, no ale chcę go przeżywać w pełni, tak bardziej. No i tak niedługo, żeby szybko znaleźć w internetach, wszystko jest. No i tak wyczytała, że trzeba pościć 3 godziny przed Komunią Świętą, gdy ktoś przystępuje wieczorem. Jeszcze tak się trochę bała, żeby pościć od północy. I była taka w tym gorliwa, że jak był niedzielny obiad, to ona do niego nie siadała, bo msza święta była w godzinie 16, a więc się nie zgrywało. I sprawiała w tym paradoksalnie, nie oddawała Panu Bogu cześć, ale robiła zgorszenie we własnej rodzinie. Bo to nagle, po latach wspólnego obiadu rodzinnego, nagle coś się jej stało, że żeby nie używać już dosadnych języka.
Na tle religijnym, że już z rodziną się, od rodziny się separuje, z nami nie jada. I paradoksalnie zrobiła odwrotną pracę, bo nie tylko Pana Boga nie uczciła, ale sprawiła, że najbliższa rodzina patrzyła z wielką niechęcią na tradycję katolicką. Po jakimś czasie, mimo modlitwy, lektury pobożnych dzieł Franciszka Salezego chociażby, zrozumiała, że nie na tym polega miłość, że Pana Boga więcej by chwaliła, gdyby zasiadła z nimi do stołu, próbując prowadzić rozmowę o sprawach Bożych, niż się od nich separując, chcąc Panu Bogu oddać chwałę. To tak jak ci dzisiaj, co idą na przedzie przed Jezusem z troski o chwałę Zbawiciela. Mówią, ucisz się, człowieku, weź, nie gadaj, nie krzycz, nie trudź Zbawiciela. Są tacy ludzie, o chwałę Bożą odsuną człowieka w potrzebie. Ale przecież dzisiaj święty Paweł nam mówi, gdyby nawet mówił językami ludzi i aniołów, ale miłości bym nie miał, nic mi to nie pomoże. Gdybym znał dar prorokowania i znał wszystkie tajemnice, posiadł wszelką wiedzę, niektórzy tak zabiegają o wykształcenie, albo wiarę miałby, żeby mógł góry przenosić, ale nie miałbym miłości, nic mi to nie pomoże. Robienie nawet wielkich rzeczy bez miłości jest warte tyle, co błoto. Przykład z apoftegmatów ojców pustyni, czyli dawnych wielkich świętych, którzy dochodzili do ogromnych szczytów świętości, żyjąc na pustyni Egiptu, Syrii, Synaju, gdzieś tam jeszcze daleko stąd. To są bardzo pouczające żywoty i nie wszystkie skończyły się dobrze. Pewien pustelnik pościł, modlił się i umartwiał przez 40 lat. 40 lat takiego ciężkiego życia. I wreszcie zapytał Pana Boga, do jakiego stopnia doskonałości doszedł. I zapragnął zobaczyć ludzi podobnych sobie. Żeby Pan Bóg mu pokazał, jak inni na tym poziomie świętości funkcjonują. I Pan mu pokazał jednego zbrodniarza, którego jedyną zasługą było to, że było pewne zdarzenie, w którym pewną dziewicę, którą czekało pohańbienie, uratował. Obronił od grzechu. Osłonił duszę od grzechu. I to równało się 40 latom pokuty, która karmiła własne wyobrażenie o doskonałości.
Dlaczego tak? Bo nie masz większej miłości niż gdy ktoś oddaje życie za przyjaciół swoich, a ten zbrodniarz wtedy ulitował się nad tą duszą. Po prostu z czystej litości wziął ją w obronę. 40 lat postów, pokuty. Boże, na jakim jestem poziomie? I prawda o stopniu miłości, o stopniu doskonałości może być bardzo bolesna, ale jest bardzo oczyszczająca, bo nas odziera z iluzji i złudzeń do naszych możliwości. I to zazwyczaj musi ukazać ktoś z zewnątrz, bo nemo judex in causa sua. Nikt nie jest sędzią we własnej sprawie. Po co druga osoba Trójcy Przenajświętszej, nasz słodki Zbawiciel, przyszedł na ziemię i oddał życie? Po co nas stworzył? A żebyśmy Boga poznali. I poznali, jaką ma miłość ku nam i pokochali Go. I odwzajemnili tą miłością Bogu i bliźnim. Bo miłość Boga i bliźniego jest jak awers i rewers tej samej monety. Jeśli to osiągniemy, będziemy gotowi, żeby wejść do nieba. I tylko ci tam się znajdą, którzy mają taką zdolność. Natomiast gdy tej miłości brakuje albo jest ona niedoskonała, to Bóg poprzez stawianie różnych wymagań stwarza nam możliwości, aby je udoskonalić. Bo prawdziwa miłość, drodzy wierni, nie jest naiwna. Bóg jest przyjacielem każdego człowieka, ale dobra miłość nie daje siebie wykorzystywać, bo trzeba ponieść konsekwencje grzechu. Zobaczcie, nawet historia z raju. Pan Bóg przecież nie przestał kochać Adama i Ewy, ale konsekwencje muszą być. Musicie opuścić to gościnne, najlepsze miejsce na świecie, które dla was stworzyłem i wyjść na ten łez padł. Musi być kara. Ale ja w tej pokucie będę z wami. Ja was nie zostawię. Przejdziemy przez to razem. To jest prawdziwa miłość. Przejdziemy przez to razem. Będę zaraz za tobą. Chociaż tracisz możliwość mnie widzenia przez grzech, ale ja będę zaraz za tobą. Będę bliżej ciebie niż ty sam siebie. Jeśli natomiast stracimy te okazje, które Pan Bóg nam stawia do doskonalenia naszej miłości za życia, wtedy trzeba będzie ją w pełni udoskonalić w tym miejscu, które nazywamy czyśćcem. Na pewno każdy, może każdy, no nie wiem, kiedy ja byłem w szkole podstawowej, to przerabialiśmy, chyba to podstawówka albo szkoła średnia, wczesne klasy, legendę o świętym Aleksym. Starsi może pamiętają, młodsi, jeśli tego nie mieli, to tak tylko w maksymalnym skrócie. Święty Aleksy pochodził z bogatego rzymskiego rodu. Przestrzegał wszystkich praw życia chrześcijańskiego, takiego rodzica nauczyli. I zgodnie z ich wolą poślubił piękną dziewicę.
Ale jednak idąc za głosem serca, w noc poślubną postanawia ją zostawić, nie dopełniwszy małżeństwa, żeby je zostawić wolność. Wziął część swego majątku i po cichu oddalił się z rodzinnego domu. No, byśmy powiedzieli, że z niego uciekł. Zabrane ze sobą bogactwa rozdał ubogim i sam rozpoczął życie o żebranym chlebie, chodząc od kościoła do kościoła, od świątyni do świątyni, nocami modląc się i poszcząc. Tak odkrył, że tak należy czynić, aby osiągnąć Królestwo Niebieskie. Po latach tak się złożyło, że trafia do rodzinnego domu i zamieszkuje pod schodami jako żebrak nierozpoznany, no bo się tymi postami lata odmienił się. Twarz mu się odmieniła. Poza tym nikomu do głowy nie przyszłoby, że ten Aleksy, o którego tak się modlą o powrót, że to właśnie tam siedzi pod tymi schodami. Te schody w Rzymie można oglądać, drodzy wierni. W jednym z pięknych kościołów Rzymu. I co? I rodzinie, która tak się modliła każdego dnia, Boże, spraw, przyprowadź nam naszego syna do domu. Nie podobało się, że ten włóczęga, jak tacy włóczędzy mogą wyglądać, to przecież doskonale wiecie. Akurat żyje pod ich schodami. Więc na różne sposoby zaczęli mu tak życie umilać, aby go stamtąd się go pozbyć. Jednocześnie modląc się o powrót syna. No i tak się skończy, że na koniec, kiedy już życie tego człowieka, już Pan Bóg, że już dość, nakłonił go, aby on spisał swoją historię i trzymał to przy sobie. Kiedy on umarł i zobaczyli, co on trzyma w ręku i że to jest Aleksy, i wtedy sobie przypomniano, że rzeczywiście ten człowiek żył w wielkiej świątobliwości, w cierpliwości, mimo tych wszystkich złych rzeczy, które go spotkały, nikomu nic złego nie uczynił. Wręcz przeciwnie, zawsze go widziano w modlitwie, kiedy się w kruchcie kościoła modlił. Wtedy oczywiście wielka procesja, dzwony kościelne i w ogóle i tak dalej, tylko po nie w czasie. No dobrze, ktoś powie, no dobrze, ale gdzie tu jest mowa o czyśćcu w tej historii, świętym Aleksym? Czyściec i ból czyśćcowy to nie muszą być jakieś, tak sobie wyobrażamy, jakieś kary fizyczne. Może też. Ale to wyświetlenie swego życia w miłości i prawdzie. Czyściec to jest ten moment, w którym rodzice uświadomili sobie, że modlili się o powrót ukochanego syna, a tego żebraka pod własnymi schodami traktowali źle i to był ich własny syn. Czyli własnemu synowi życie tak umilili, no, że może się biedak wykończył.
I teraz ta świadomość, że co ja zrobiłem, ile zmarnowałem, jak Pan Bóg mi zaraz przez to rozliczy, sama ta myśl jest już czyśćcem. I teraz jak ją wydłużymy w czasie, jeśli tam w ogóle można mówić o takich kategoriach, no to mamy teraz czyściec. Jak to jest, jaki ten żal jest oczyszczający. Kiedy dojdzie do głowy, Boże, co ja zrobiłem? Jak żeby mógł cofnąć czas. Jeśli nie wykorzystamy tych szans, drodzy wierni, które opatrzność Boża nam daje każdego dnia, każdego tygodnia, miesiąca, to będziemy musieli się z tymi myślami potem w czyśćcu przez tyle, ile Bóg sobie zaplanował, się mierzyć. Za nieokazywanie miłości, która powinna być okazana. Że w tej miłości nie byliśmy tak mądrzy, że nie potrafiliśmy jej dawać, ani jej przyjmować. To też jest sztuka. Przyjmować miłość. Właśnie przez to, drodzy wierni, przez tą genialną rzecz, która jest w Bogu, którą nazywamy opatrzność Boża. Bóg widzi, ile nam jeszcze zostało tego życia i tak działa, tak sprawia, że umożliwia nam rozwijanie tej miłości, bo ona jest najważniejsza. Ona jest rdzeniem. Wszystko, wszystko przeminie. Miłość zostanie, bo Bóg jest miłością. I miłość to rozwija, to nie muszę mieć ilość modlitw, postów. Tak, mamy spotkanie Bractwa Pokutnego, nabożeństw różnego rodzaju, bo to są tylko środki, ale nimi można rozwijać i karmić swoje własne wyobrażenie o miłości, a dla innych być bardzo nieznośnym i przykrym, mniemając się, że posunąłem się w drodze doskonałości. Albo można czynić wielką krzywdę współmałżonkowi, jak z tego przykładu na początku, mniemając, że jest się sprawiedliwym przed Bogiem, że to wszystko jest konieczne. Dlatego bardzo ważne, drodzy wierni, w tym nadchodzącym poście, ta dzisiejsza lekcja, dzisiejsza Ewangelia jest właśnie w niedzielę przed, ostatnią niedzielę przed pościem. Abyśmy te wszystkie praktyki, które sobie na siebie począwszy od Środy Popielcowej nałożymy, czy one nas rozwijają miłość, czyli zdolność kochania bliźniego, kochania samego siebie, czy też nie. Czy inni wokół ciebie wtedy czują się przy tobie lepiej, czy czują się bardziej kochani, czy też ty sam czujesz się dzięki nim lepiej, ale inni dookoła cierpią.
Bo ty myślisz, że Panu Bogu to jest konieczne do twojego martwienia, ale potem umartwiasz innych. Poprzez obserwację samego siebie i otoczenia można zobaczyć, czy ta miłość się rozwija w dobrym kierunku. I tak jak wspomniałem, drodzy wierni, nemo iudex in causa sua. Ciężko jest samemu się odnieść, czy jest postęp, czy nie. Dlatego z miłości, tego oceny miłości nie powinien szukać sam u siebie, ale pytać innych, którzy są wokół ciebie. Bo można żyć naprawdę w wielkim zakłamaniu. To różne mechanizmy, które sprawiają wielką iluzję co do własnej osoby. Dlatego w relacjach z innymi i dojrzewamy, ale także są konieczne, aby ktoś mógł ci powiedzieć, że jest jeszcze coś nie tak. A zwyczaj idealnie by było, żeby to był twój współmałżonek, bo on ci przecież komunikuje. Ale też i niekoniecznie on. Nie każde relacje są zdrowe. I na koniec to, co mówiłem na początku, że można zrozumieć fragment tego hymnu do miłości jako przepis na patologiczną miłość. Ale drodzy wierni, to jest opis miłości prawdziwej, którym jest sam Bóg. To jest opis miłości Boga ku nam, którym każdy powinien się przeglądać jak w lustrze. Bo to On jest cierpliwy względem nas i łaskawy. To On nie zazdrości nam, bo chce naszego szczęścia. Jak może zazdrościć, gdy sam jest pełnią? Nie działa obłudnie, nie nadyma się, nie unosi pychą, tylko schyla się ku nam. Nie ma kogoś, nie ma większej pokory, niż żeby Bóg zszedł na ziemię. To w ogóle nie można tego wyrazić słowami. Że Syn Człowieczy przyszedł nie aby mu służono, ale żeby służyć. Nie łaknie czci, ale przede wszystkim miłości. Nie szuka swego, tylko chce wszystko dla nas. Bóg oddał swego Syna za nasze życie. Nie szuka swego. Nie wpada w gniew, bo jest cichy i łagodnego serca, jak on sam o sobie mówi. Nie pamięta urazy. Przebacza nam już tyle razy w sakramencie pokuty, za każdym razem, kiedy mówisz: Boże, chcę się poprawić, żałuję. Nie cieszy się z niesprawiedliwości, ale współweseli się z prawdą. Nie cieszy się, gdy ktoś ciebie źle traktuje. Wszystko dla nas zniósł podczas swej męki. I wiele razy znosi, gdy go odrzucamy i nie szanujemy, chociażby na Świętszym Sakramencie. Wszystkiemu wierzy, gdy obiecujemy poprawę. We wszystkim pokłada nadzieję. Panie, już to ostatni raz, więcej nie będę. Wszystko przetrzyma, bo przecież powiedział, bo pagórki mogą stąpić i góry się zachwiać, ale miłość moja nie odstąpi od Ciebie. I teraz, drodzy wierni, już naprawdę już kończąc to kazanie, żeby nie było też za długo.
Widzimy niejasno, jakby w zwierciadle tę miłość Bogu. Ale potem zobaczymy Go twarzą w twarz. Dlatego wykorzystujmy czas, póki go mamy, abyśmy rozwijali sobie tę miłość do Boga i do bliźniego. A potem zobaczymy Go takimi, jak sam zostałem poznany. A Bóg przecież zna mnie na wylot. I tak pozwoli siebie poznawać na wieki bez końca. I tych wszystkich wspaniałych przyjaciół naszych świętych w niebie, którzy tam już są. Mam nadzieję, że tam jest też i wasza rodzina, która już odeszła, która już przejdzie przez to oczyszczenie, przez to zmierzenie się ze straconymi szansami. I będziemy się wszyscy razem cieszyć bez końca. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.